Program Perkoz. W maju dwa tysiące dwudziestego roku Inspektorat Uzbrojenia poinformował o rozpoczęciu dialogu technicznego dotyczącego nabycia na potrzeby Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej wielozadaniowego śmigłowca wsparcia Perkoz, który miał zastąpić Mi dwa oraz specjalistyczne wersje W trzy Sokół. Celem dialogu technicznego miał być pozyskanie informacji niezbędnych do przygotowania opisu przedmiotu zamówienia na dostawę trzydziestu dwóch wielozadaniowych śmigłowców lekkich w trzech wersjach, wsparcia bojowego z możliwością wprowadzenia zaawansowanego szkolenia lotniczego, dowodzenia oraz rozpoznania i walki elektronicznej. Do udziału w postępowaniu zgłosiło się dwanaście podmiotów, wśród których znalazły się firmy reprezentujące zarówno producentów śmigłowców, jak i potencjalnych dostawców uzbrojenia i wyposażenia. W połowie marca Inspektorat Uzbrojenia poinformował zainteresowane strony o bezterminowym wstrzymaniu dialogu technicznego. Przerwanie procedury nie jest równoznaczne z zajechaniem zamiaru zakupu nowych wiropłatów, jednak odsuwa decyzję o rozpoczęciu poszukiwań następcy Mi dwa na kolejne lata. Tutaj nie będę omawiał wszystkich podmiotów, po prostu zaprezentuję propozycje, które moim zdaniem przejdą w Ministerstwie Obrony Narodowej. Zobaczymy, czy się pomylę. Należące do koncernu Leonardo Helicopters zakłady P Z L Świdnik zaprezentowały podczas Salonu Przemysłu Obronnego w Kielcach M S P O śmigłowiec H H sto trzydzieści dziewięć B włoskich Sił Powietrznych. Jest to najnowsza maszyna należąca do rodziny A W sto trzydzieści dziewięć dostosowana do wymagań sił zbrojnych, mająca promować propozycję tego producenta w programie lekkiego śmigłowca wielozadaniowego Perkoz. System nawigacji satelitarnej i syntetyczny system wizyjny dają trójwymiarowe odzwierciedlenie środowiska zewnętrznego na wyświetlaczach kabiny, nawet w złych warunkach widoczności. Maszyna posiada też system unikania kolizji i zbliżeniowe, czujniki misji i automatyczny system kierowania lotem, który jest w stanie wspierać załogę w czasie wykonywania misji poszukiwawczo-ratowniczych i przejmowania ratowanych osób w trudnych warunkach środowiskowych i pogodowych. A W sto trzydzieści dziewięć ma również rozwiązania w zakresie prognozowania, serwisu i diagnostyki umożliwiające dokładną, szybką ocenę i przetwarzanie danych dotyczących stanu zużycia elementów statku powietrznego. Pozwala to na skuteczniejsze działania serwisowe zwiększające efektywność operacyjną i bezpieczeństwo. W programie Perkoz P Z L Świdnik proponuje jeszcze bardziej zaawansowany wariant oznaczony A W sto trzydzieści dziewięć W, który oprócz możliwości, jakimi dysponują wcześniejsze warianty, ma otrzymać uzbrojenie kierowane oraz niekierowane. Maszyna ma być dostosowana do szczegółowych wymagań polskich sił zbrojnych i produkowana w P Z L Świdnik, na linii której obecnie schodzą A W sto trzydzieści dziewięć dla odbiorców na całym świecie.
Program Kondor. W grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku Inspektorat Uzbrojenia poinformował o zamiarze przeprowadzenia dialogu technicznego, którego celem miało być pozyskanie niezbędnych informacji do przygotowania opisu przedmiotu zamówienia, czyli wielozadaniowy morski śmigłowiec pokładowy Marynarki Wojennej w ramach programu Kondor. Mają to być wielozadaniowe pokładowe śmigłowce morskie o maksymalnej masie startowej nie większej niż sześć i pół tysiąca kilogramów, mające zdolność poszukiwania, śledzenia i zwalczania okrętów podwodnych oraz radiolokalizacyjnego wskazania celów wraz z pakietem logistycznym oraz szkoleniem personelu latającego i technicznego. Pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego roku Inspektorat Uzbrojenia poinformował, że w ramach dialogu technicznego, który ma na celu pozyskanie od czterech do ośmiu kondorów, zamierza wziąć udział dziewięć podmiotów. W ramach programu Kondor Leonardo proponuje śmigłowiec A W sto pięćdziesiąt dziewięć, ten specjalistyczny wiropłat morski bazujący na okrętach, zaprojektowano specjalnie do realizacji zadań zwalczania okrętów podwodnych i nawodnych oraz rozpoznania. A W sto pięćdziesiąt dziewięć to najnowszy członek znanej od pięćdziesięciu lat rodziny wielozadaniowych śmigłowców Lynx. Dzięki wprowadzonym zmianom w konstrukcji, zespole napędowym i wyposażeniu reprezentuje on zupełnie nową jakość i oferuje znacznie większe możliwości operacyjne. Śmigłowce są używane w lotnictwie brytyjskim wojsk lądowych i marynarki wojennej oraz w siłach morskich Korei Południowej i Filipin. Nie jest wykluczone, że za kilka lat trafią do służby także w polskiej marynarce wojennej. A W sto pięćdziesiąt dziewięć został wyposażony w najnowocześniejsze systemy zwalczania okrętów z radarem obserwacji okrężnej, z systemem hydrolokacyjnym i głowicą optoelektroniczną. Zaawansowane systemy łączności dowodzenia, na przykład ma silniki dysponujące znacznym nadmiarem mocy, wreszcie wytrzymałą strukturę płatowca o niskiej charakterystyce wykrywalności, ma także możliwość współpracy z bezzałogowymi statkami powietrznymi. Co ważne, ten śmigłowiec doskonale sprawdza się we wspólnych misjach z A W sto jeden, którego cztery egzemplarze Polska zamówiła dla Brygady Lotnictwa Marynarki Wojennej w dwa tysiące dziewiętnastym roku. A W sto pięćdziesiąt dziewięć to śmigłowiec specjalnie przystosowany do wykonywania zadań z pokładu okrętów, a więc też w ekstremalnych warunkach i jest w stanie operować do stanu morza sześć. Jego główne uzbrojenie to samonaprowadzające się torpedy i pociski kierowane, których zestaw można konfigurować w zależności od zaplanowanego zadania. Platforma A W sto pięćdziesiąt dziewięć jest używana przez siły zbrojne wielu państw w różnych wariantach, a śmigłowiec jest stale modernizowany. P Z L Świdnik zaangażowany byłby w serwis tego śmigłowca na rzecz marynarki wojennej i część zadań produkcyjnych, zwłaszcza w zakresie struktur lotniczych.
Do programu moglibyśmy też zaprosić jako partnera Wojskowe Zakłady Lotnicze numer jeden. Jeśli chodzi o śmigłowce A W sto jeden, kontrakt na ich dostawę dla Marynarki Wojennej Rzeczpospolitej został podpisany w kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku na terenie naszych zakładów. Maszyny mają być wykorzystywane do zwalczania okrętów podwodnych i do zadań ratownictwa bojowego. Równolegle z umową dostawy podpisano również umowę, gdzie Wojskowe Zakłady Lotnicze numer jeden organizują Centrum Wsparcia Eksploatacji tych śmigłowców. Drugą częścią kontraktu jest Centrum Morskich Technologii Wojskowych Politechniki Gdańskiej. Leonardo ma świadczyć pomoc techniczną w utrzymaniu śmigłowców A W sto jeden przez dziesięć lat. W programie A W sto jeden P Z L Świdnik odgrywa ważną rolę jako centrum eksploatacji struktur lotniczych w ramach Leonardo, produkując kluczowe elementy takie jak płyty sufitowe, podłogę kabiny pilotów, górne owieki kadłuba, panele podłogi śmigłowca, główny panel instrumentów, skrzynki awioniki, konsole boczne, tylną część kadłuba, a także tylną rampę. Program Kruk. Od dwa tysiące czternastego roku planuje się pozyskanie co najmniej trzydziestu dwóch śmigłowców bojowych Kruk. W zakończonym w dwa tysiące szesnastym roku dialogu technicznym uczestniczyły cztery podmioty. Nie będę omawiał jakie, wszystko będzie w opisie. Będę tylko omawiał, jakim moim zdaniem będą proponowane śmigłowce. Według informacji M O N procedura pozyskania śmigłowców szturmowych zostanie odsunięta w czasie na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące trzydziestego. Z powodu braku następcy przez najbliższe osiem do dziesięciu lat kontynuowana będzie eksploatacja śmigłowców Mi dwadzieścia cztery D, których zdolności bojowe są obecnie bardzo ograniczone. Aby zapewnić im przez ten okres względną nowoczesność, od stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku prowadzone są prace analityczno-koncepcyjne, które dotyczą modernizacji tych dość wiekowych maszyn. Należy jednak zauważyć, że działania te podjęto niezwykle późno. Pomijając już czas konieczny na prace badawczo-rozwojowe i badania kwalifikacyjne prototypu, proces remontów i przebudowy śmigłowców musi zostać rozłożony na kilka lat. Szef Ministerstwa Obrony Narodowej poinformował w mediach społecznościowych o rozmowach dotyczących śmigłowców uderzeniowych dla Polski. Ich pozyskanie to cel programu modernizacyjnego o nazwie Kruk. Polska, jak deklaruje M O N, wybierze jeden z dwóch produkowanych przez Stany Zjednoczone śmigłowców tego typu. Amerykański producent śmigłowców Bell uważa, że idealnie w tej roli sprawdzi się A H sto jeden. To jeden z dwóch głównych śmigłowców branych pod uwagę przez Wojsko Polskie w programie Kruk. Drugim jest produkowany przez firmę Boeing śmigłowiec A H sześćdziesiąt cztery Apache. A H jeden Z jest oferowany Polsce jako uczestnik programu Kruk, jednak nie bezpośrednio. Po pierwsze, Wojsko Polskie, a konkretnie Agencja Uzbrojenia, nie uruchomiła oficjalnie przetargu na Kruka. Po drugie, polski rząd musi zwrócić się do rządu Stanów Zjednoczonych z wnioskiem o zakup. A H jeden Z jest sprawdzonym śmigłowcem z bogatym doświadczeniem bojowym. Służył w Iraku i w Afganistanie, gdzie skutecznie działał w wymagających warunkach wysokiego zapylenia.
Charakterystyka jego głównego użytkownika, na przykład Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych, może sprawić, że śmigłowiec będzie atrakcyjny dla Wojska Polskiego. Kolejnym atutem jest konstrukcja śmigłowca, dzięki której jest on w pełni zabezpieczony przed działaniem morskiej słonej wody. Ponieważ większość swojej służby może spędzić na pokładzie lotniskowca, to powoduje, że jest także odporny na inne czynniki pogodowe oraz niesprzyjające otoczenie. Istotnym czynnikiem przemawiającym za A H jeden Z z punktu widzenia polskich sił zbrojnych może być jego cena oraz koszt utrzymania. Firma Bell przyznała w rozmowie z dziennikarzami, że chciałaby, aby ewentualny zakup przez Polskę śmigłowców A H jeden Z był pierwszym krokiem do wieloletniej współpracy. Natomiast w przyszłości Bell chciałby zainteresować Polskę śmigłowcem V dwieście osiemdziesiąt Valor, którym obecnie bierze udział w konkursie na szybki samolot pionowego startu i lądowania dla wojsk Stanów Zjednoczonych. Rozwiązanie konkursu ma nastąpić w połowie bieżącego roku. Apache został zaprojektowany w latach siedemdziesiątych jako alternatywa dla A H jeden Cobra. Armia potrzebowała śmigłowca o innej charakterystyce niż piechota morska, zwiększoną siłą ognia i odporniejszą konstrukcją.
Look at one flying mission.